Długi energetyczne powstają w wyniku zaburzenia naturalnego przepływu energii w naszym systemie energetycznym oraz w relacjach z innymi. Są to negatywne obciążenia energetyczne, które wynikają z naszych działań, emocji, myśli lub relacji z otoczeniem. Można je porównać do balastu, który obciąża nasze ciało subtelne i wpływa na fizyczne, emocjonalne i duchowe aspekty życia. Główne przyczyny powstawania długów energetycznych to negatywne emocje i myśli, niewłaściwe działania wobec innych, łamanie zasad etycznych i duchowych, nierozwiązane traumy i konflikty, nadmierne uzależnienie od innych oraz działania z poprzednich wcieleń według duchowych tradycji karmicznych. W dużym uproszczeniu to na przykład życzenie komuś źle, niewywiązywanie się z umów i obietnic, niespłacanie długów, brak wdzięczności i równowagi w dawaniu oraz braniu, działania wbrew intuicji lub zasadom duchowym. Skutki długów energetycznych to zmęczenie i brak energii. Osoby z dużymi długami energetycznymi często odczuwają chroniczne zmęczenie, apatię lub brak motywacji, problemy w relacjach. Długi energetyczne mogą manifestować się jako konflikty, trudności w nawiązywaniu bliskich relacji lub poczucie izolacji, problemy zdrowotne, zaburzenia w ciałach subtelnych mogą wpływać na zdrowie fizyczne, prowadząc do nawracających chorób lub niewyjaśnionych dolegliwości oraz blokady życiowe. Długi energetyczne mogą blokować przepływ obfitości, miłości czy sukcesu w życiu. Jeśli doświadczasz takiego negatywnego oddziaływania, to zapraszam na wstępną konsultację telefoniczną połączoną z diagnozą energetyczną, podczas której wspólnie przyjrzymy się Twojej sytuacji i ustalimy, co może być źródłem Twoich problemów. To pierwszy krok w procesie oczyszczania i uzdrawiania, który pomoże Ci odzyskać harmonię w życiu.